Szanowna Pani Dyrektor, drodzy pracownicy Barlineckiego Ośrodka Kultury. Chcieliśmy z głębi serca najserdeczniej jak potrafimy podziękować za kolejny rok spędzony z Państwem tu w tych wspaniałych warunkach Barlineckiego Ośrodka Kultury. To kolejny raz, kiedy przyjeżdżam i czuję się, jakbym wracała do domu. Myślę, że z wielu z nas również. Bardzo dziękujemy za serce, za gościnę, za wszystko, czego, za całe dobro, które od Państwa otrzymujemy.
Dziękujemy paniom kucharkom za pyszne jedzonko i pozytywną energię wysyłaną jak słonko.
Za jajka.
Za naleśniki.
Za tosty. Za ziemniaczki.
Za schabowego.
Za pizzę.
Za kawę.
Bo sen jest marną namiastką kawy.
Za cudowną atmosferę, każdy dzień dobry na uśmiechu i za opiekę nad nami.
Za super warunki, które umożliwiły nam rozwój.
Za to, że możemy przyjeżdżać tu co roku.
Dziękujemy!